Cześć, witajcie, ja jestem qubixon i witam was w kolejnym odcinku z gry Need for Speed No Limit. No i słuchajcie, kochani, troszkę, znaczy praktycznie nic się nie pozmieniało. A jeżeli jesteś nowy na kanale, no to strzel oczywiście łapę w górę, zasubskrybuj ten kanał, żeby być na bieżąco. A ja dotrzymam swojej obietnicy, jeżeli ktoś nie ogląda poprzedniego odcinka, no to zapraszam serdecznie do go, do jego obejrzenia, bo w poprzednim odcinku umówiliśmy się, że kupimy Forda Mustanga G T, bo jak już widzieliście tutaj w Black Markecie jest on dostępny i, i ja mogę go kupić, bo ja mam jedną na piętnaście kart. On ma ile koni? Nawet nie wiem, ile on ma koni, zaraz sprawdzimy sobie. No ale najpierw, mordo, jeżeli jesteś nowy, no to możesz zostawić tą skromną łapę w górę, no bo teraz nie masz co akurat robić, no to zestrzel tą łapkę, czemu nie? No to zobaczymy, najpierw zobaczymy, czy mogę jakąś, jakieś auto ulepszyć. Mogę ulepszyć. No to ulepszymy sobie tego, tą Toyotę, bo ona też nieźle pomyka. Co? Mogę to ulepszyć? A, to nie, opony na razie nie. Ulepszymy to. Tak, to ulepszymy. Tak, to ulepszymy. No to Toyotkę będę chyba ulepszał, chociaż nie, jak mogę ją ulepszyć, to później ulepszymy. Bo najpierw sprawdzimy, o, mogę to ulepszyć. No to ulepszamy, czym, czemu nie? No to lecimy. Subaru się przyda, także lecimy, sprawdzimy przynajmniej, ile brakuje mi do tego. Ile w ogóle ma koni ten Mustang, bo pięćset koni. Czy to nam się opłaca? Ponieważ mu, ale Mustang jest taki piękny. Ale z jednej strony, słuchajcie, zobaczcie na to. E, gdzie to jest? Tu. Jeden koń, a tu pięćset. Bardziej bym na Camaro czekał, ale w sumie pięćdziesiąt pięć to nie jest dużo, także tak jak obiecałem na początku, kupujemy Mustanga, także trzy, dwa, jeden. I zobaczymy, czy to jest na pewno prawda, bo nie wiem, także uwaga, klikamy. A. Słuchajcie, to tak chyba nie działa. Aha. Aha. To ja jedną kartę kupiłem. Aha, czyli... A, no to jeżeli to tak działa, no to... No to dziwne to jest. Items. No kurde, zawiodłem się, bo ja wam mówiłem, że, że kupię tutaj to, kupię tamto, a tutaj takie, takie coś. No słuchajcie, ja się tego nie spodziewałem. Otwórzmy sobie skrzynkę, bo naprawdę ja jestem w szoku. Ja myślałem, że to ta... O kurde, to nie wypali, kurde no.
No to nic z tego nie będzie. Niestety, no niestety, słuchajcie, chciałbym pomóc sobie i praktycznie chciałbym zrobić, dla, chciałem wam zrobić niespodziankę z jednej strony i sobie też, że kupię jednak to, to auto. Ale to chyba nic nie zrobiłem. Nie pomogłem, bo to też nie jest za darmo. To jest za free? No to lecimy, kurde, jak to jest za darmo, to lecimy. Złota skrzynka, uwaga. Nissan, razy trzy. Mam tego Nissana także. Ale wydałem pięćdziesiąt pięć gemów i zmarnowałem to praktycznie, bo nic ulepszyć nie mogę, a nic kupić nawet nie mogę, więc lol, what the fuck, dlaczego mnie tak oszukano? No nie, no dobra, Subaru ulepszymy. Ulepszymy ten silnik. Dwa konie to dało, no nie za dużo. Słuchajcie, no zawiodłem się, strasznie zawiodłem, no trudno. No to lecimy, no co mamy robić? A co to jest to store? Nie, nie mogę, no trudno. Co to jest? Chwila, moment, bo... O! Pytanie... O ja pitole, a tu? Extreme. To jest ciężkie, tak? Spróbujemy. Jak nie przegram, to nie będę wiedział. Znaczy raczej przegram, bo dwieście dwanaście koni to jest praktycznie nic. Więc to jest bardzo mało koni, ale zobaczymy i znowu będę komentował, zobaczymy jak to i będzie. Uwaga, lecimy. No fajne, że tu jest pustynia, tylko pytanie, bo... Ale mogę to wygrać nawet. Znaczy nie wiem, czy wygram, ale boję się, że mam za mało koni, ale... Jak nie będę nic mówił, to znaczy, że się skupiam. Taki znak dla was. O ja pitole, ale wwaliłem się w bandę. Słuchajcie, jest jakaś szansa na to, żebym to wygrał? Chyba nie, nie ma szans. Mogę se darować, nie ma szans. Kurde no. Niestety przegraliśmy, kochani. No takie życie. Myślałem, że lepiej to pójdzie, no ale... No nie będę marnował tych, tych całych paliw, bo to nie ma sensu. No trudno. No niestety. A co to jest? Bo... Continue. Czyżbym coś nowego odkrył? Co to jest? Okej. Co to jest?
Pytanie, co to się robi, bo... Jak ktoś wie, to niech mi ktoś powie, bo... Jakby... Dobra, nieważne. Lecimy z robieniem tu w Car Series, ponieważ musimy zdobyć jakoś te, te levele, ale ten odcinek naprawdę nie miał tak wyglądać, no. Lecimy z tym, ale naprawdę myślę, że to lepiej będzie wyglądało, no. Myślałem, że ja kupię dwadzieścia pięć kart, a to dwadzieścia pięć kart mogę kupić. Ale pojedynczo, myślałem, że pięćdziesiąt pięć za wszystkie, ja pitole, ale jestem głupi. No dobra, lecimy z tym Subaru. Czy ja się ścigam z kimś? Chyba tak. Tak, ścigam się. Oczywiście, że go dogonię, bo to frajer jest jakiś, jakiś random. Jak mogę go nie wyprzedzić? Kiedy to jest taki... O kurde, nieźle ci się, ale kto to jest? Kto, kim on jedzie? W ogóle czym on jedzie? Czym ty jedziesz? W... Randomie głupi. On jedzie też tym, ha! O kurde, ale przywaliłem! O ja pitole, no nie! No kurde, no sorry za te emocje, że się rage'uję, no ale wow! No nie! No wygra! No nie! No kurde, no co za debil, nie, nie! Jest, wygram! Jest! O mój Boże, oh my god! What the heck? Coś się odwaliło. Ja byłem pewny, że ja to przegram, bo się walnąłem o bandę. Ale ze mnie debil. O kurde, ale to zwaliłem. Dostaliśmy jakieś... jakąś rzecz. Tutaj już nie pogramy sobie. Niestety. Musimy albo Dodge'a, albo... albo Dodge'a. Także nic z tego nie wyjdzie. Lecimy do następnego, ponieważ mm, to już będzie w sumie ostatnie. Także możemy sobie zagrać jeszcze może... Tutaj nie możemy, tu nie możemy. Może B M-ką. Medium? Dobra. Kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana, a więc ja muszę zaryzykować. To pewnie chodzi o wyścig. No mam prawie trzysta koni, także powinienem sobie dać radę. Ale nie wiem, jak to będzie. Także zobaczymy. Uwaga. Słuchajcie tego.
Jest! Mamy to! Tak, ja byłem taki skupiony, żeby tego nie ro-, nie zwalić, bo jak gadam, to przeważnie albo wypadek spowoduje, albo po prostu coś zrobię, bo także albo walnę w bandę, także no grubo było. Także dziękuję wam za oglądanie. Pięknie inaczej miał ten odcinek wyglądać, naprawdę inaczej miał wyglądać. Nie planowałem tego. W sumie chciałem kupić, żeby sprawdzić, czy to jest naprawdę prawda. Jednak okazało się, że to jest nieprawda. No niestety tak w życiu bywa. Także ulepszymy sobie jeszcze auto, mamy dwudziesty, zaraz drugi level, dosłownie chyba tam mało X P brakuje, ponieważ kogo my tu możemy... W końcu mogę, tak, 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 proszę tak, nie, czekaj, nie, chwila, moment, czekajcie. Ile mi to da? sześćdziesiąt cztery, a tamto? Ile? Dobra, biorę tamto i kończymy odcinek. I będzie to miało więcej niż Mustang koni. Znaczy to jest Mustang, ale inny. Uwaga. pięćset jeden koni. O jeden koń więcej od Mustanga, także patrzcie jeszcze raz, jak on ładnie wygląda. Jakieś k- oklejki, kurde, to jest taki typowo rajdowy, nawet ma turbołapę w środku. No ładny, ładny. Tu Monster, no i tu znaczek, jak się możecie przypatrzyć, tu jest napisane Mustang. Ford. No to to ma kopa. Także dziękuję wam serdecznie za oglądanie tego materiału. Lajkujcie, subskrybujcie, no i do następnego. Cześć!